Przyjaciele, znajomi, współpracownicy, ale też moi antagoniści. Dziś do Was wszystkich kieruję te same życzenia. Przede wszystkim chciałbym, aby te święta, tak jak przyjmujemy w naszej tradycji, że narodziny Chrystusa zapoczątkowały nową erę, chciałbym Wam życzyć, żeby i w Waszych życiach te święta były początkiem czegoś nowego, lepszego, wspanialszego, pełnego wiary, nadziei i miłości. Oczywiście nie może zabraknąć też życzeń tych tradycyjnych, dużych prezentów pod choinką, uśmiechu i wigilii spędzonej w rodzinnej atmosferze bez niepotrzebnych kłótni, sporów czy napięć, które towarzyszą nam w codziennym życiu. Jednym słowem, niech te święta nie sprowadzały się tylko do siedzenia i jedzenia przy stole, ale niech będą czasem refleksji, zadumy i wszelkiego dobra. Tego właśnie chciałem Wam życzyć, niezależnie od barw politycznych, od poglądów czy filozofii, jaką wyznajecie. Po prostu dla wszystkich wszystkiego, co najlepsze.